Czujność policjanta pozwoliła na zatrzymanie kobiety, która ukradła we Wschowie niemal 1,5 miliona złotych. Funkcjonariusz po służbie zauważył poszukiwane auto, a w nim kobietę i skradzioną gotówkę. Agnieszka Milczarz.
Trudno sobie wyobrazić, by była to kradzież na chybił trafił. 55-latka musiała wiedzieć, gdzie znajdzie pieniądze i jak duża jest to kwota.
Trzymanie tak dużej ilości gotówki w domu nie jest do końca bezpieczne, może dojść do włamania, może dojść na przykład do pożaru i wtedy stracimy oszczędności.
W tym przypadku trudno mówić o włamaniu. Kobieta dostała się do jednorodzinnego domu w okolicach Wschowy w Lubuskiem, otwierając drzwi oryginalnym kluczem. Policja nie zdradza, skąd go miała, ale po alarmie od właściciela funkcjonariusze jeszcze tego samego dnia kobietę zatrzymali. Jechała w stronę granicy z Niemcami. Poszukiwane auto zauważył funkcjonariusz Polsko-Niemieckiego Centrum Współpracy Policji w Świecku. Śledził kobietę, aż zjechała na stację paliw.
Jeszcze wykonał telefon do Centrum Współpracy po to, żeby się upewnić, czy faktycznie to jest ten samochód. Funkcjonariusz, który przejął służbę, potwierdził te informacje.
Kobieta nie stawiała oporu, miała przy sobie część z astronomicznej kwoty 1 400 000 złotych. Resztę ukryła w walizce, powiedziała policji, gdzie schowała łup.
Policjanci po dotarciu właśnie w te wskazane miejsce zauważyli i ujawnili pozostałą część pieniędzy.
Od kilku lat policja notuje rocznie około 70 tysięcy kradzieży z włamaniem do mieszkań i domów i apeluje do właścicieli, by dbali o zabezpieczanie okien i drzwi, mieli w domu alarm, a wokół posesji monitoring. Jeśli to możliwe, zadbali o dobre oświetlenie domu i okolicy, w której się znajduje i nie zostawiali gotówki i kosztowności. Lepiej ulokować je w banku.
Bank nam przytrzymuje te pieniądze tak naprawdę i no teoretycznie i praktycznie jest to najbezpieczniejszy środek.
55-latce grozi 10 lat więzienia. Będzie odpowiadać z wolnej stopy, ale by wyjść z aresztu, musiała wpłacić poręczenie w wysokości 40 tysięcy złotych. Agnieszka Milczarz, Wydarzenia.